Podkładu jest dosyć gęsta, więc chyba zacznę od nałożenia go pędzelkiem. Mocno go tym pędzlem wcieram w tą skórę, żeby on się dobrze wtopił w skórę. Podoba mi się w nim to, że on nie ma zapachu. No i teraz czystą gąbką będę go mocno wpracowywać w skórę, żeby się fajnie z nią połączył. To jest niesamowite. Ten podkład zastygł i wygląda bardzo świetliście, ale on zastygł. Rewelacja, podoba mi się. Nałożę sobie trochę korektora pod oko, przypudruję całą skórę i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeżeli ten podkład to wytrzyma, to będzie najlepszy podkład na świecie. Wróciłam. Bite 2 godziny tak intensywnie się bawiłam razem z dziećmi. Spociłam się jak świnia, <laughs> wprost. A podkład, no, jest nienaruszony. Starł się trochę z nosa, ale dużo się pocierałam. Ale tu, gdzie się pociłam, rewelacja. Rewelacja.